Moje życzenia dla Was to najważniejsze, aby kobieta była podmiotem, a nie przedmiotem. I aby Polska w końcu mentalnie stała się Europą. Wszystkiego dobrego.
W nowym roku życzę wszystkim praw kobiet i życia uroku.
Życzę sobie Polski bez podziałów, Polski z równymi prawami obywatelskimi dla wszystkich, bez względu na wyznanie, kolor skóry czy upodobania seksualne. Życzę sobie, żebyśmy wszyscy mogli żyć szczęśliwie tak, jak chcemy.
Życzenia na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I wkurwiajcie nas jeszcze bardziej.
Powrotu do szkoły i jakiegoś koncertu.
A ja życzę sobie samej bardzo dużo zdrowia i szczepienia w pierwszej kolejności, a wszystkim ludziom, poza tym, żeby było bardzo dobrze, to życzę im jeszcze dużo zdrowia i zmiany władzy.
A ja chciałam życzyć absolutnie wszystkim na ten nowy rok, żeby był dla nas dużo przyjaźniejszy. A skupiłabym się właśnie na tych wartościach, które sobie wypisałam, są mi bardzo bliskie i bardzo bym chciała wreszcie przede wszystkim w podręcznikach szkolnych, ale też we wszystkich informacjach, które się pojawiają w przestrzeni publicznej, odnajdywać weryfikowalną wiedzę zamiast subiektywnych, ideologicznych stwierdzeń. I chciałabym, żeby to wszystko, co się wokół mnie dzieje, dążyło do bardzo uczciwej, rozpoznawalnej prawdy, do dobra, zamiast wykorzystywania informacji do manipulowania zarówno nimi, jak i ludźmi. I tego sobie bardzo, bardzo i wszystkim innym życzę na ten nowy rok.
Na najbliższy rok życzę sobie, żebyśmy się stali chociaż Argentyną w kwestii praw aborcyjnych kobiet i życzę, żebyśmy my jako kobiety stały się jeszcze bardziej solidarne. Yeah.
Ja życzę nam dostępu do rzetelnej edukacji seksualnej i aborcji na żądanie.
Życzę wszystkim, żebyśmy podążyli drogą Argentyny.
Życzę wszystkim wytrwałości w walce o prawa kobiet.
Oraz dostępu do legalnej aborcji i do wychowania seksualnego.
Życzę nam wszystkim, aby w końcu nastąpiła jakakolwiek pozytywna zmiana i żebyśmy mogli wreszcie żyć w miarę normalnym kraju.
Żeby aborcja na żądanie była prawem, z którego korzystanie nie jest piętnowane społecznie.
Na nowy rok życzę wszystkim tym, którzy nie zostali wysłuchani, aby w końcu mogli zabrać głos i stanowić o sobie.
Słyszałam krzyki gdzieś w oddali, to polskich kobiet płacz. Nasze prawa nam zabrali i więcej chcą nam brać, gdy państwo nas nie chroni, swojej siostry będę bronić.
W noc i dzień. Stań tu z nami, walcz, chcemy być wolne. Tak, prawa kobiet to prawa człowieka są. Seks to nie zbrodnia, jest ciąża, nie kara. Zechcę aborcji, to będę ją miała. Du, du, du. O, o, o.